Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około 60 km na południe od Łodzi. Jego długość to 17 km, szerokość około 2,5, a średnia głębokość 3,5 metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
No, już jesteśmy w porcie, zapakowani, silniczek chodzi. Zaraz zrzucamy cumy i uciekamy. Silniczek wyłączony, cichutko, pięknie. Brzeg gdzieś za rufą został, a my sobie na foczku pomalutku i do przodu. Pogoda jest piękna. Nareszcie się doczekaliśmy.
Piękny weekend się szykuje.
No, jutro też ma być ładnie. Także może być dobrze. Wiaterek mamy troszkę kręcący, ale z kierunków od rufy w każdym bądź razie. Raz z jednej, raz z drugiej, baksztagi, fordewindy, ale od rufy. Także jest dobrze. To jedziemy sobie spokojnie do przodu na Słoneczną.
Do naszej zatoczki.
No i równym ściegiem powolutku i już jesteśmy w Zarzęcin Wieś. Zaraz będzie Zarzęcin Port. Maluszek twardo obserwuje tam.
No.
Co widzisz, żeglarzu? A żeglarz mówi: przyszłość świetlaną.
Dużo wody. <laughs>
<laughs> O, łódeczka nam trochę skręciła. Skorygujemy, bo tu sternik prowadzi, prawda? O.
No i widać.
Automat prowadzi. Tu nieraz mu się zdarza zejść z kursu, no. No i nam wiaterek przyłożył fajnie. O, i teraz widać, co się dzieje. Za rufą od razu, prawda, ładnie. Lupocze woda. A maluszek siedzi zadowolony.
No, trudno nie być.
Wreszcie poodpoczywać może.
Trudno nie być. Słoneczne.
No już się zbliżamy do słonecznej. Skorygujemy kurs znowu trochę. No, pierwszy pobyt na słonecznej w tym sezonie. Proszę. Jak poobgryzane drzewka. Lasek. No sucho, sucho. Może nie jak pieprz, ale sucho w lesie. Fajnie. Może poprzymierzam otuliny na leżak, żeby nie niszczyć farby świeżo malowanej. No, leżaczek już przygotowany. Próba zabezpieczenia przed porysowaniem, myślę, że będzie ok. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Stare wykorzystałem tam, żeby na boki w razie czego. A tutaj mięciutka rurka. Myślę, że wytrzyma jakiś czas. A to tylko o to chodzi. I malusiek zrobił kolacyjkę. Jemy. Pogoda na dworze ładna. Jest se wieczorek. Fajny.
Tutaj stanął jachcik też z boku. Polatałem trochę dronem. Zobaczymy, co za ujęcia wyszły. Dobra. Godzina 9. Za oknem piękna pogoda. Woda na herbatkę już wstawiona. Jajeczka w garczku też przygotowane. I bierzemy się za szykowanie śniadanka. No nocka minęła fajnie, cieplutko. No, po śniadanku kaweczkę dzisiaj będzie z kawiareczki. O, już się zrobiła. Ciach, zakręcamy. Chyba, żeby nie zaparowała. No, a teraz kaweńka właśnie w takich okolicznościach ładnych przyrody. To wszystko smakuje 3 razy lepiej. Dzisiaj super, wiaterku nie ma. Będzie można popracować spokojnie, wygrzać się. Pięknie.
No i tylko posłuchajcie tej ciszy i tego ćwierkania. Najpiękniejszy okres na zalewie. Znaczy normalnie, w normalnym czasie to już by nie był, bo już by było mnóstwo. Ale w tej chwili jest minimalna ilość ludzi. Naprawdę mało żaglóweczek się zwodowało do tej pory. I jest ekstra. Po prostu spokój, cisza. W takich warunkach można naprawdę wypocząć. No, łódeczka przygotowana na sesję opalania. Już osłonięte od wiaterku. No, ochłodziliśmy się. To i apetycik będzie lepszy. Maluszek upichcił obiadek pyszny. Sosik z grzybkami, ho, ho, ho. Pychotka.
Przez nas uzbierane, ususzone.
No właśnie, grzybki uzbierane przez nas. Elżbieta opanował szał szorowania tapicerki.
Co?
Wyszorować do cna. Już taka jest jasna, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Po obiadku już pozmywane. A na wodzie spokój.
Kończyliśmy na wieczór oklejanie łódeczki, to co będzie na szaro malowane, to zostało pooklejane. Miejmy nadzieję, że wytrzyma, że nie będzie takiej rosy, że nam cała taśma odejdzie. Maluszek na tle
Tak, tak.
nieba
Taki zarośnięty, takie czasy.
już po zachodzie. To co? Ładne widoczki, ale trzeba robić kolację i się szykować. Lulu. Niedziela nas przywitała ładną pogodą od rana, jak widać. Proszę, tam już słoneczko. U nas też będzie niedługo, no bo słoneczna jest zawsze słoneczna. Tyle, że tu jesteśmy blisko drzewek, no to przez chwilkę rano to by się było odciągać, ale i tak będzie dużo słońca jeszcze. No już po 12, ale musimy jeszcze tutaj zostać, bo już jest pomalowane, no ale niestety trzeba czekać, aż trochę przeschnie. Jak się pozrywa taśmy, to będzie chyba widać już ładnie. Zawsze odświeżone ładnie jest.
A, miałeś mi powiedzieć, nie powiedziałeś.
Pogoda jest super.
Ten jak się nazywa, zadzwoniłeś do tego doktora?
Jakaś lekka bryza jest, także na żagielkach będzie można wrócić. No, odejście mieliśmy trochę męczące, karkołomne, bo nie chciałem deptać po tym, trzeba było skakać. No, tam w paru miejscach chyba tylko dotknąłem ręką, nogą do tego, ale to jest ok, nic się nie popsuło. Słoneczna już w oddali, a my jedziemy do portu. O, teraz przewężenie, wyspa Zarzęcin i prościutko. Wiatr jest bardzo nierówny, ale galancie daje, to już całkiem, całkiem. Trochę się gotuje za sterem.
Mamy trochę bałaganu w środku, bo się parę razy ładnie położyliśmy.
Okna myliśmy.
Okna myliśmy.
Myliśmy.
No ta zakurzone były, to trzeba było umyć, no.
Tak, tak.
No, żagielki zrzucone, jesteśmy już przed portem. Zaraz będziemy wchodzić. Horyzont bardzo nieładny, także rezygnujemy z malowania wanny kokpitu, bo pomalujemy i zacznie padać. To lepiej nie. No dobra, na wejście odstawiamy, bo nie mam tu zamocowanej kamery. Łódeczka ogarnięta. Możemy sobie obiadek wrąbać.